Środa, siedemnasty tydzień zwykły. W pierwszym czytaniu z Księgi Wyjścia jest opis promieniowania twarzy Mojżesza. Otóż pisze autor, autor, iż Mojżesz nie wiedział, że skóra na jego twarzy promieniała na skutek rozmowy z Panem. To wtedy, kiedy wrócił z Synaju. Ale nie tylko wtedy. Potem znowu pisze autor o tym, że za każdym razem, kiedy wchodził na moj rozmowę z Bogiem, to jego twarz promieniowała po tej rozmowie. Promieniała jego twarz. Co to znaczy? Ludzie wiedzieli, że on rozmawiał z Bogiem. Był jakiś efekt, można powiedzieć, fizyczny, biologiczny jego rozmowy z Bogiem. Kiedy patrzymy na nasze twarze, na nasze oczy, to nieraz mówimy, że ktoś ma taką twarz, czy nos pijacki, nie? Że to widać, że, że ma problem z alkoholem. Czasem ktoś się czerwieni, bo, bo nie wiem, wstydzi się albo, albo skłamał, został na czymś przyłapanym. Czasem można widzieć twarz spracowaną, czasem można widzieć twarz zatroskaną. Czy można widzieć twarz, która jest w jakimś sensie obrazem tego, że spotkał się ktoś z Bogiem? Nie wiem, ja mam czasem wrażenie, że siostry zakonne, przez to, że się dużo modlą, to tak naprawdę są młodsze na twarzy, że ta twarz jest jakaś taka bardziej uduchowiona. To samo można powiedzieć o niektórych klerykach, że jest jakieś wrażenie, jakby oni więcej spędzali czasu z Panem Bogiem i to widać na ich twarzy. Oczywiście to jest kwestia indywidualna, to jest kwestia nieraz genów, to jest kwestia nieraz choroby czy, czy zdrowia, więc no myślę, że nie powinniśmy patrzeć tak na ludzi pod tym względem. Ale na pewno jest coś takiego, że, że ciało reaguje na spotkanie z Bogiem. Nie wiem, ja tak zawsze mam na przykład po adoracji Najświętszego Sakramentu, że jestem dużo bardziej spokojny, że jednak to, to przebywanie z Panem, modlitwa z Panem powoduje to, że gdzieś pokój serca przychodzi i człowiek jakoś się uspokaja również w ciele. Ma wpływ nasza modlitwa również na nasze ciało. Ma wpływ nasza modlitwa również na nasz organizm i warto też o tym pamiętać, że, że dbając o swoje ciało, chodząc do lekarza, ćwicząc, stosując dietę, pomyśleć też o rozmowie z Bogiem. Rozmowa z Bogiem jest też odczuwalna na poziomie cielesnym. Psalmista wzywa do tego, żeby padać przed podnóżkiem stóp Jego, bo On jest święty, bo Bóg jest święty. Potem znowu w drugiej strofie mówi: pokłon oddajcie Jego świętej górze. Oczywiście to nie jest zachęta do bałwochwalstwa, żebyśmy czcili jakieś podnóżki czy jakieś góry. Tu chodzi o to, że kiedy wiem, że Bóg mieszka na Syjonie, że jest świątynia, ma specjalnie takie miejsce, jest takie miejsce na świecie, gdzie mogę powiedzieć, że tu Bóg jest bardziej niż gdzie indziej, to w tym miejscu jakoś też swoim ciałem zaznaczam. My klękamy na jedno, na dwa kolana, może rzadziej rzucamy się w, w geście prostracji, skinamy głowę, czy robimy skłon, ale w jakiś sposób pokazujemy, zwłaszcza na postawą klęczącą, że to miejsce jest ważne, to miejsce nam bardziej kojarzy się z Bogiem. Byłoby pięknie, gdybyśmy ten zwyczaj klękania zostawili, gdyby on był. Pamiętacie, może w niektórych kościołach jest nawet taki zwyczaj, jak na Jasnej Górze, że się obchodzi dookoła obrazu, czy na kolanach, że, że to jest normalne, czy w Ludźmierzu, w Licheniu chyba też bodaj, w Starym Sanktuarium, że się obchodzi dookoła ołtarza na kolanach w jakimś takim geście pokazania, ja czuję, że tu jest święte, że tu jest coś niesamowite, że tu jest jakiś, jakieś miejsce spotkania z Panem Bogiem. To nie chodzi o to, żebyśmy byli bałwochwalcami albo, albo myśleli, że kolanami możemy wydeptać drogę do nieba. Ale to jest piękne, że swoim ciałem możemy również pokazać, że Bóg jest tutaj w sposób bardziej szczególny. Czyli tak jak spotkanie z Bogiem wpływa na nasze ciało i modlitwa sprawia, że te nasze twarze czy nasze serca są dużo bardziej spokojne, tak samo w drugą stronę, jakby chcemy też Bogu oddać cześć i chwałę i powiedzieć, dobrze, to ja powiem swojemu ciału, klęknij, skłoń się, bądź dla Pana Boga, bo, bo w ten sposób wyrażasz tym gestem dla, dla innych, że to miejsce jest dla ciebie ważne, że to miejsce jest dla ciebie święte. Fenomenalne dwie przypowieści opowiada Jezus w Ewangelii. Przypowieść o, o skarbie i o perle. Morał jest taki sam, że jak ktoś odkrywa skarb albo perłę, to potrafi sprzedać cały swój majątek, żeby to nabyć, żeby kupić. Że to, do czego jest ta porównana perła czy skarb? To jest porównane do, do Królestwa Niebieskiego. A więc Królestwo Niebieskie to jest taka wartość, to jest taka niesamowita, taki skarb niesamowity, że człowiek jest w stanie wszystko oddać, żeby to mieć. Wszystko oddać. Myślimy o męczennikach, którzy oddają życie za to. Myślimy o ludziach, którzy się poświęcają dla Królestwa Bożego. Myślimy o tym i mówimy, że problem nie jest w tym, że Ewangelia nie działa. Problem nie jest w tym, że, że Jezus po prostu jest mniej aktualny. Problem nie jest w tym, że Pan Bóg przestał istnieć. Problem jest w tym, że ciągle ta, ten skarb jest jeszcze ukryty w roli ziemi, w roli naszego życia, w roli naszej przestrzeni. Bóg jest, Bóg jest tak samo fenomenalny jak dwa tysiące lat temu i Bóg tak samo może działać, ale no trzeba, te, trzeba znaleźć ten skarb, perłę, trzeba odkryć ten skarb, no, no inaczej nie da się. Jak się tego nie zobaczy, to trudno, żeby się człowiek poświęcił i nie ma się co też ludziom dziwić, że nie chodzą do kościoła, nie modlą się, nie oddają się Panu Bogu, nie poświęcają życia, nie słuchają Pana Boga. No jak mogą Go słuchać, jeżeli nie odkryją Go jako skarb, jeśli Go nie widzą jako perłę?
Tu jest gdzieś klucz do wszystkiego. Nie stracić wiary w to, że Bóg jest absolutnie największym skarbem na świecie. No i modlić się, żebyśmy prędzej czy później odkryli ten skarb. Jak go odkryjemy, to reszta już pójdzie łatwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.